Jeżeli robisz wszystko sama, masz problem z delegowaniem, to gdzieś na jakimś etapie w życiu uwierzyłaś, że jeżeli sama o siebie nie zadbasz, jeżeli sama czegoś nie dopilnujesz, to to się po prostu nie wydarzy. Czyli że nie możesz polegać na innych, nie możesz liczyć na innych. I jest to tak naprawdę rana, która powoduje schemat na poziomie układu nerwowego i ten schemat mówi wyraźnie: albo zrobisz to sama, albo nie będzie tego wcale. I ponieważ my się bardzo boimy, że nie będzie tego wcale, no to my nie oddajemy, nie delegujemy, nie prosimy o pomoc. Więc co z tym zrobić? Tutaj nie ma takiego rozwiązania, że po prostu zmień swoje zachowanie. Nie, to jest schemat na poziomie emocji, to jest schemat na poziomie podświadomym, więc zapraszam Cię do takiej głębszej transformacji, gdzie rzeczywiście będziesz mogła się nad tym pochylić, rozkruszyć ten schemat i zaimplementować nowy. Takie rzeczy robimy właśnie w programie Akademia Obfitości. Trwa on pół roku, więc to nie jest coś, gdzie wchodzisz na chwilę i potem zostajesz z tym wszystkim sama, albo gdzie masz tylko wiedzę i musisz to jakoś sama zaimplementować. Nie, jestem tam z Tobą, są sesje, jest wsparcie na czacie, jest po prostu intensywny proces zmiany. Dla osób, które nie wiedzą, jak ja pracuję, nie wiedzą, czy to jest dla nich, jest też opcja miesiąca próbnego, gdzie po prostu wchodzisz do środka, rozglądasz się i mówisz: sprawdzam. Jeżeli chcesz z tym popracować, jeżeli czujesz, że już to życie jest biznes, życie trochę za ciężkie, że chciałabyś się podzielić tymi ciężarami, tymi obowiązkami, ale ciągle coś Cię trzyma, zapraszam Cię do programu, będziemy z tym tematem również pracować.